Szczygłowska, Łukasik za nisko. Za nisko miała tę piłkę, 25-20, Polska Niemcy 0-1. 6 do 25. Agnieszka Korneluk, Alsmajer, Alsmajer out! Alsmajer w out! Szczygłowska, kto skończy? Czyrniańska! 25-21, Polska Niemcy 2-1. Podobnie się zachowa, nie zachowa się, bo Stysiak zagrywa piłkę w aut i tiebreak. Po przerwie rozstrzygnie nam losy rywalizacji w meczu Polska Niemcy. Najpierw Kamila Witkowska. Doszła ta piłka na drugą stronę. Jest piłka po naszej stronie. Czyrniańska tylko odda. Nie udało się wyprowadzić kontry. Jest blok! Martyna Czyrniańska! Zostajemy w grze o Paryż, o Igrzyska Olimpijskie.
Niesamowite spotkanie, naprawdę trudne do wytłumaczenia.